Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał nad nim i rzekł: O gdybyś ty poznało w ten dzień to, co służyło pokojowi, ale teraz zostało to zakryte przed twoimi oczami. Bo przyjdą na ciebie dni, gdy twoi nieprzyjaciele otoczą cię wałem, oblegną cię i ścisną zewsząd. Powalą na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą, a nie zostawią w tobie kamienie na kamieniu za to, żeś nie rozpoznało czasu twego nawiedzenia. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelickie.
Czytamy, bracia i siostry, w tych dniach jako pierwsze czytanie Księgę Apokalipsy, ostatnią księgę Nowego Testamentu. Księgę, która, można by powiedzieć, z punktu widzenia boskiego teraz ukazuje naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, wzajemnie się przenikające. Mówi o tym, co ma przyjść. Taki głos słyszy święty Jan na wyspie Patmos. Spisz to wszystko, co musi się zdarzyć. I dzisiaj, w dzisiejszym czytaniu słyszeliśmy opis pięknej liturgii, która odbywa się w niebie. Bóg Ojciec zasiada na tronie i w prawej dłoni trzyma księgę zapieczętowaną na 7 pieczęci, czyli całkowicie niedostępną komukolwiek. Jej treść pozostaje całkowicie zakryta. Człowiek nie jest zdolny do odczytania tej księgi. Cóż to za księga? Można powiedzieć, że to jest księga stworzenia i zbawienia. Księga historii. Historii świata i historii każdego człowieka. Bo historia i świata, i każdego człowieka jest również historią zbawienia, jest historią Bożych interwencji. Księga, która, można powiedzieć, gdyby ją człowiek znał, jeśli w tej części przynajmniej, która się jego tylko dotyczy, to by szedł tak jak z kompasem prosto, wiedziałby, w jaką drogę skręcić, czego unikać, co uczynić. Znałby wszystko. Niestety, to jest przed nami zakryte. Nie wiemy nawet, co jutro się zdarzy. Pan Bóg jedyny wie, właśnie ten, który trzyma tę księgę w swoim ręku. I można powiedzieć, nieznajomość tej księgi, jej treści, to jest sytuacja tragiczna. Człowiek, można by rzec, kręci się w ciemności, w jakiejś rozpaczliwej niezdolności nawet do postawienia kroku właściwego. Człowiek nie wie, jak swoje życie interpretować, jak tłumaczyć wydarzenia, jakie mu się zdarzają, jakich jest świadkiem, jakich jest uczestnikiem. I tutaj słyszeliśmy, że święty Jan płacze. On wyraża sytuację człowieka właśnie, który doświadcza chodzenia w tej ciemności, że nikt nie może tej księgi otworzyć. Nikt nie może objawić jej treści. I tutaj nagle okazuje się, że jest ktoś taki. Baranek stojący jakby zabity, czyli Chrystus Paschalny. Zabity, ale żyje, bo zmartwychwstał. I który ma 7 rogów i 7 oczu. 7 rogów, symbol całkowitej potęgi. Róg to jest symbol mocy w Piśmie Świętym. 7, liczba doskonała, pełnia. I 7 oczu, 7 duchów wysłanych na ziemię. Jezus Chrystus Paschalny jest Panem, jest zwycięzcą. I On podchodzi do <clears throat> zasiadającego na tronie i bierze księgę z jego prawicy. I wtedy całe niebo, owe tajemnicze osoby żywe, starcy, aniołowie i archaniołowie śpiewają pieśń chwały, wychwalają Go, że przez swoją krew, przez swoją ofiarę Dokonał dzieła niebywałego. Można powiedzieć, otworzył nam tę księgę. I to jest punkt pierwszy, można tak rzec, tego dzisiejszego słowa, bo ono nam przypomina, że Jezus Chrystus jest kluczem do interpretacji historii. Historii świata i historii naszej, historii naszego życia. Ten, kto nie ma tego klucza, będzie w ciemności. Ten, kto ma ten klucz, Jezusa Chrystusa, rozumie osoby, które spotyka, wydarzenia, jakie go dotykają, rozumie dramaty, smutki, radości. To wszystko, co się wydarza w jego życiu, to nabiera innego sensu. Wie, skąd wyszedł, dokąd idzie. Można by porównać, chociaż to jest porównanie niedoskonałe, do sytuacji człowieka, który nagle tam, przypuśćmy, no, jakąś ciocię starszą musi odwiedzić. Przyjechał do miasta, gdzie jeszcze nikt nigdy nie był. Spóźnił się pociąg, w nocy przyjechał. Dokąd iść? Nigdy tam nie był. Miasto jest duże, ciemności, ludzi już na ulicach nie ma, nawet się nie ma kogo spytać. I nagle podchodzi do niego ktoś i mówi: widzę, że pan jest zagubiony. Tutaj mam plan miasta, może panu pomoże. I wtedy patrzymy, jaka ta ulica, gdzie jesteśmy. Aha, róg tej i tej, znajdujemy na planie. Wiemy, gdzie mieszka ciocia. Patrzymy, drugi koniec świata. Ale patrzymy na planie tutaj dwie ulice dalej, stacja metra. Może jeszcze jeździ, bo do północy powinna jeździć. I tam blisko tego miejsca, gdzie tam ciocia mieszka, jest również stacja, to tam wysiądę. Nasza sytuacja się zmienia diametralnie. Wiemy, gdzie jesteśmy, dokąd mamy iść, w jaki sposób tam możemy dojść. Dzięki temu człowiekowi. Otóż tym człowiekiem jest dla nas Jezus Chrystus. Spotkanie z Nim sprawia, że nasze życie już nie jest błąkaniem się w ciemności, że rzuca światło, nadaje sens.
To jest piękne słowo, które nam przypomina o wielkiej miłości Boga dla nas, ale to dzisiejsze słowo także w Ewangelii przypomina o odpowiedzi człowieka. Człowiek może nie przyjąć światła Bożego. Jerozolima i naród wybrany nie przyjęły Jezusa. Przyszedł ten, który miał nadać ostateczny sens ich historii, bo cała historia Izraela to była historia oczekiwania na Mesjasza. Jezus przychodzi do Jerozolimy, już się zbliża, był blisko i płacze nad tym miastem, bo wie, że spełni się to, co już kiedyś uczniom powiedział, kiedy się zachwycali świątynią wspaniale odbudowaną przez Heroda Wielkiego. Z tych kamieni nic nie zostanie, nie zostanie kamień, który by nie został zwalony. I tutaj Jezus płacze nad Jerozolimą, bo nie poznała czasu swojego nawiedzenia. To tak jak z tym człowiekiem, który znalazł się w tym obcym mieście, gdyby on odrzucił ten plan, jaki mu nieznajomy oferuje. Ja po co mi dam sobie no radę? Nie, nie da sobie rady. Będzie się błąkał w ciemności po ulicach, zmarznie. Nie, może go jeszcze ktoś obrabuje. My jesteśmy zaproszeni, żeby każdego dnia poznawać ten dzień, w którym Chrystus nas nawiedza. Dzień, który służy pokojowi. Jerozolima nie poznała i zapłaciła straszliwą cenę.